Ludzie zamknęli się we własnych domach.
А может, даже и обиделись на жизнь, на ситуацию, что, что так пришлось доживать.
Możliwe, że po prostu obrazili się na życie i sytuację, że swoje późne lata życia mają spędzać w takich okolicznościach.
Вот такие вот такие депрессивные вот такие моменты, они присутствуют, это жизнь, это реальность.
Pojawiają się depresje. Naszym zadaniem jest wyciągnięcie ich z tej emocjonalnej dziury i pokazanie, że życie toczy się dalej, że można żyć aktywnie.
И получается, в чем наша задача? Это приходить к ним в дом, разговаривать.
Nasi pracownicy, w większości kobiety, potrafią, jak to się mówi, sercem niebo zasłonić, każdemu pomóc, ale robią to praktycznie codziennie i są bardzo wyczerpane.
Не все на надрыве. Отдам все, душу всю отдам, всех спасу, обогрею. Ну, как бы.